Przemoknięte serca miast, tylko ty i ja, szczęśliwi słodkim dniem, choć zapomniał nas świat, mokrzy od stóp do głów.
Ewa Pasieka z Zakładu Radiologii Kilka ważnych głosów.
Dziękuję. Tak? Więc myślę, że najbardziej adekwatne będzie to naprawdę wielkie, wielkie dziękuję. Szczególnie wszystkim tym dziękuję, którzy na mnie głosowali. Po raz kolejny zresztą. I też mam nadzieję, że nie zawiodę Państwa, nie mówię, że w kolejnych edycjach, ale ogólnie na co dzień.
Niebo, choć zapomniał o nas świat, mokrzy od stóp do głów.
Dziękuję.
Nie tracimy nadziei.
Ale też duże zaskoczenie, tak? A z drugiej strony, moim zdaniem, takie potwierdzenie tego, co robię. Z reguły jako nauczyciele nie mamy informacji zwrotnej na temat tego, jak naszą pracę odbiera druga strona, czyli student. Myślę, że i nominacja, jak i nagroda jest takim potwierdzeniem, że oceniają bardzo dobrze moją pracę pod kątem tego procesu dydaktycznego, czyli tego, co przekazuję, jak uczę i też nie tylko treści, ale też pewnych wartości. Nie student jako tylko i wyłącznie odbiorca, ale też i nadawca, czyli muszę reagować na ich potrzeby. Jeśli widzę, że ktoś potrzebuje więcej ode mnie, na przykład czy wiedzy, czy poświęcenia czasu dla doskonalenia umiejętności, to potrafię to znaleźć. Jedni chcą tylko skończyć taki, można powiedzieć, podstawowy kurs wiedzy, tak, czy doświadczenia, znaczy uczenia się w tym sensie nabywania doświadczeń, a inni chcą czegoś więcej, na przykład pogłębienia tej wiedzy bądź też umiejętności.
Obudź we mnie swoją Wenus, zobacz serce, które drży. Kiedy źle ci jest beze mnie, głośno powiedz mi. Chcę cię takim, jakim jesteś, tylko w tobie widzę sens. Lecz nie chowaj swoich myśli za horyzont. Chcę żyć to nic, że iskra wypala się. Wspomnienie dawnych chwil dodaje mi sił. Już czas, ty wiesz, by to, co rozdzielił gniew, na stosie zapomnienia spalić jak śmieć. Obudź we mnie swoją Wenus, zobacz serce.